Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w kolejnym odcinku Gongów, ale zanim jeszcze zobaczycie moje przewybornie śmieszne i wspaniałe akcje, to pragnę podziękować użytkownikowi Gagla, dzięki któremu ten właśnie oto monitor BenQ 2270 może sobie teraz stać na moim biurku. Po prostu kupiłem sobie drugi monitorek do streamowania, żeby móc czytać czat i robić wiele innych rzeczy na drugim monitorku. I też jako przygotowanie pod streaming PC, który dzięki Gagli też sobie niedługo będę mógł zakupić, ale muszę jeszcze dozbierać. No i tak wygląda właśnie mój obecny setup. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie są peryferia albo jaki mam PC, to wszystko jest w zakładce informacji na kanale. Nie robiłem jakiegoś, nie wiem, specjalnie unboxingu, wow, Mefju wykłada monitor z kartonu, tak? Montuję teraz podstawkę do monitora, wow, no nikt tego nie robił na YouTubach, tak? Więc postanowiłem tego nie wrzucać. Tutaj macie, jak wygląda mój obecny setup. No i też niedługo, uwaga, nie będzie jakiegoś challenge'u, tak jak nie robią niektórzy youtuberzy oraz streamerzy, nie pokazuję jednego, bo wiele osób robi jakieś proste challenge. Ja kolejny challenge robię mój z serii 10 Wins, który tym razem będzie chyba najtrudniejszym z tych wszystkich poprzednich, nawet one-tapy były łatwiejsze. Będę grał Scout i Deagle, więc to też będzie niedługo na moim kanale. Czekajcie z cierpliwością, chociaż nie musicie aż tak dużo cierpliwości mieć, ponieważ będzie to bardzo niedługo. No, także zapraszam do oglądania i elo.
Jest skok biała jest.
Wychodzę na parę. Co to jest ten stream? No mówię ci, że jest ten stream dzisiaj, kurde. Na smoku jeszcze.
Nice.
Aimlock.
Podpalam B.
Jeszcze dwóch. Chodzisz mamy. A co piszą? Nie ma co Na prawo jeden. Na blisko.
Blisko.
Lol. A, palę się, nie mogę iść.
Nie wiem, no.
Main. Żółty.
Bomba u was. Nice.
Żółty.
Good job.
Nice. Nice.
The fuck?
No i śmierci.
Rzucamy smoka od
Easy. Przepraszam.
Mateusz.
Leży SK. O nie!
Nie.
Wcale nie jestem Mateusz, Wilku żartował. Gniazdo. Leży. LK1. Już to. Widzicie?
Ale widzisz go?
Widzisz go?
Yeah.
AFK?
On awczył?
Nie. Zaszedłem go.
Jasne.
No, wcale nie.
No, nie trafię tego, co ty.
Trafę chyba.
No kurwa, piknął mnie śmieć.
Czemu nie poczekałeś?
35. Chciałem bejtować.
O kurwa, jak tego nie wygra.
Nie!
Jeden ammo masz.
Kurde, ty trollu głupi! Głupi troll! Nie rzucam teraz, nie?
Nie zagrać, bo się nad nim.
Lekera.
Jeden z leży. Brawo, na sajcie.
Dwóch tam jest.
Leży.
Ta mapa jest tak głupia, nie?
Plecy. A, i z runda, ale ktoś mi ukradł ace'a, to ty, Gawron. Teraz cię zabiję za to, co?
Nie no. Boże!
No, takie jest prawo ulicy.
Dobra, wychodzę. Elo, elo, żegnam się ze streamem na razie. Aha.
Kosa, kosa. Skocz na niego, skocz na niego.
Ale profesor, kurde. Ej.
Coś tam jest.
Pycha.
Idźcie przywitać z nim.
Ja tam nie idę! Ja tam nie idę!
Idźcie przywitać.
Laga mam, dobrze.
Kurde, Rusie.
Znik! Halo!
Kurde, bele.
Tu blisko, w
Chodźcie tu.
Co jest?
prawo.
Co jest?
W swoim miejscu.
Chodźcie.
Wyłączmy to! <laughs> Nie chcę tego grać.
Chodźcie tu.
Nie chcę tego grać.
Kto pierwszy wchodzi? Dobra, wychylanie schodkowe.
Ja pierwszy nie wejdę.
<laughs> Strafe picking, ej, bez kitu.
Wychylanie schodkowe, pamiętajcie. Free Fire, pamiętajcie, Free Fire jest najważniejszy.
Dobra, ile razy?
Co to jest? Gdzie jestem?
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Ktoś chodzi.
Jestem... O kurde, coś mi... Ciemny obraz.
Dziewiątka, dziewiątka. Dziewiątka to była.
Ej, znikł mi ekran.
Mi też.
Mi też.
O kurde!
Ja pierdolę!
Nie.
Ej, przestraszyłem się.
Ja zrobię to.
No.
Gdzie wy jesteście?
<laughs>
Ej, posłuchaj tego, ej, patrz.
Dobra, patrzymy.
Stój tu w
Co się dzieje?
Na dwójce byłem chyba.
Patrz.
Daj!
A ty ten bind musisz włączać co chwilę? Znaczy...
Dobra, zamknij. Jebać cię, kurwa.
Sprzątnęło go od razu, nie?
Ty Mefju idź do przodu, bo nie trafisz. Ona z przodu wybucha.
No.
Gdzie masz ciemne? Tu za daleko.
Cicho, jadę. Teraz ja pierwszy. Jolo.
DJ Kevlar.
Ja tylko umiem.
Zginął w odbętach, ej.
Się skupić. Cicho.
Zobacz bez tego.
Ja się skupić.
A ze mnie się śmia, a ze mnie się śmia.
Nie wiesz.
No cicho, cicho, dajcie mi są. Na naszym miejscu są.
Dobra, ten kierunek jest najgorszy.
Lecę im na plecy.
Nice.
Ja gram z wami, jak wy mapy nie znacie, ludzie.
Gdzie jeden? Znaczy, gdzie dwóch? Aha, tu, no dobra.
Tam jeszcze jeden.
<laughs> Myślałem, że to jest zero, ej. Bez kitu.
Tam jeszcze jeden był.
Halo, Stasiu?
Łącznie.
Za oknem. Kurwy wszędzie są, nie?
Nice.
Kurwa, posadzili się. Jest dżungla. Nice.
Nie!
I Felix.
No nie, no nie wiesz, timing. 30 AP. Nie idę się na cmentarza.
197 w jednym.
197 w jednym, dobra.
Łuczni, Lord.
Lord Łucznik, ej.
Nice.
Side? Leży.
Pochedzie jestem.
Ej, to był mój fraks. Kurde, metodyka. Kurde, kurde.
Midzie są na midzie.
Ja pomagam zaraz.
Leży.
Domek A3.
Z tego. Cofam.
Patrzę, domek jest na prawo.
Ta, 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 ta. Co?
Leży jeden.
Jeszcze jeden na pewno.
Jest domek, no na prawo.
Będzie wychodził przy smoku.
Paczki leżą.
Karabin maszynowy.
Ja nie mogę.
Przestańcie, kurwa, hej. Halo, to są poważne
Jest to.
Flash mid jaki?
Ja patrzę w ten domek. Ta, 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 ta.
Ktoś flasha mi na midzie.
To jego.
Ja pierdolę się dał,
Ej, gdzie?
Rampa.
No na midzie, na zakręcie.
Rampa. Ja, Sridzie.
Na rampie siedzi, no. Kurwa, kłamliwe to takie.
Underpass jeden, underpass.
Rampa leży.
Pomóż mi, no.
Się popek chce. Jako niego dasz, Boże.
Plantuję. Jaki jolo człowiek.
Mam pakę. Znaczy, Mam defa, to.
Nice.
Nice.
Przed
Razem, razem.
Dajcie mi, dajcie.
<laughs> Wyjaśnione tej.
Wybieg.
Ostatni hop. Nice.
Jeszcze nie ma.
Side i Roman, nie?
Dobra, save, save, save.
Jak? Kurde, dobra, lipa. Schowajcie już, no.
Ostatni na
Jeśli szybciej to zrobili, to kurde byście to zrobili.
Mefju 2016.
<laughs> No, złote cytaty. Jak grać w CS-a? Patrz, z bursta mu zarąbię. Piątka. W głowę mi rzucił. <laughs> Jaki ham. Wladimir, to jest mój brat. To był mój brat. Może mnie pozna, zmienia nick. Wladimir.
Co to?
No jeszcze dwóch.
<laughs>
Lol.
Kiste. To jest dla mnie kałach, ty idę po niego. No i to by było tyle, jeśli Ci się filmik podobał, to nie zapomnij go ocenić, ponieważ gongi kosztują mnie naprawdę wiele godzin roboty. I też nie zapomnijcie wpadać na live streama, ponieważ tam się ostatnio dzieje trochę więcej akcji niż na YouTubie. No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach i w serii tenu, więc nie zapominajcie. Elo.